Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SkowronV. Zapraszam do kolejnego odcinka serii Disciples 3. Kolejny odcinek przed nami, prawda, Legionami Potępionych. Gramy, jest to już odcinek bodajże aż 8, więc mój plan, aby to było krótsze od poprzedniego scenariuszu, powoli zaczyna jakby umierać, ponieważ poprzedni scenariusz trwał bodajże aż 9 odcinków. Można usprawiedliwić to też troszeczkę tym, że tam niektóre odcinki nawet ponad 30 minut miały. Jednakże tutaj moje expy lecą razy 3, a nie razy 1,5, tak jak tam. Więc w gruncie rzeczy tutaj powinno mi to iść trochę sprawniej. No ale nadal, tak jak tam, tak jak i tu, mam problemy z kamieniami. I tak to jest. W każdym bądź razie planuję już w tym odcinku iść na stolicę. Chybiono, fajnie. Dobra, napierdalaj pan.
Vitae extinguitur.
To jeszcze raz.
Hic mortem tua.
Pięknie, pięknie, pięknie. Brawo, brawo. Jestem z ciebie dumny. Oni mają też fajną umiejętność. Te śmiecie. Mają takie odepchnięcie i co to jest? O, jeszcze moc pijawki mają śmiecie. Odbierają jeden punkt ruchu mojej jednostce i sami sobie go dodają, ale tracą w ten sposób też swój własny ruch. O, i mojemu bohaterowi też widzę, że tą pijawę. Siła lewara. Ciekawe. Dali, ale to nic, ja sobie ustanę tutaj, zwiększę inicjatywę moim. Zawsze coś. A ten i tak dojdzie i tak. Czy ty masz punkt osłony? Masz punkt osłony. To nic, to wbij się z nim. Ty bijesz obuchowymi, ty masz odporność 0 na obuchowe, więc nie fajnie. O, chybiano. Sorry. Sorry. Okej, ty tutaj sobie możesz spokojnie przytankować wszystko, co tu jest. O, pięknie, jeszcze kryt wszedł. O, a to w ogóle wszystkim wokoło by było. O Jezu, jakie to jest zajebiste. Jakie to jest zajebiste. Giń, magu.
Vitae extinguitur.
Kurdę. Kurdę. No. A tylko fajnie to wyglądało, tak szczerze. <laughs> Groźne jakoś nie było. Dobra, mogę tych tutaj albo tych tutaj. A wezmę tak, chyba najskuteczniej. No pięknie, wszyscy leżą. Okej, użył... O, dobra, nie zaatakował. Właśnie ten boss tak dziwnie z tym ma. Jak używa tej umiejętności odepchnięcia, to już nie wykonuje nawet
Morte de manu servorum flamma.
swojego ciosu. Zmniejszyłem też... O, runa wskrzeszenia, spoko. Zmniejszyłem też sposób nagrywania, więc powinno być lepiej, ale nie jest. Z tego co widzę, jest identycznie. Więc ja. Trochę do dupy. Tutaj jest most, ale ja chcę skorzystać z tego mostu. Ja chcę iść do sklepu. O, to elfie w dodatku.
No proszę. Czy nie chcę się z tym walczyć, bo to jest ten najmniej rozwinięty, to naprawdę nic nie ma do oglądania, to jest po prostu nudna walka z cichym strażnikiem, który kompletnie nic nie potrafi. Tak mi się wydaje, że ta jego pierwsza forma nic nie potrafi. Lecimy do tego sklepu i ja tam chcę sobie kupić jakiś przedmiot, który daje mi dużo siły i dużo, dużo siły. W ogóle chwila. Czego mi brakuje? Bo ja mam talizman i zbroję tylko. No to spoko. A i tutaj w sumie już nie ma tego, no to nieważne co teraz kupię, i tak to będzie dobre. Ja chcę teraz siłę i wytrzymałość bodajże, tak? Siła, zwinność... Siła, zręczność. Ta kopia, jestem ciekaw co ona robi, no ale... Mniejsza. Siła, zręczność, niech będzie ten łuk. Dziwne trochę, że łuk kupuję dla takiego woja, ale i tak się zmieni jego broń, mimo że dostaje łuk. Jego miecz się zmienił. Mniejsza o to, to są szczegóły i tak jest fajnie. I skoro już tu jestem, to pobiję tego dzika, bo mnie ta kropka irytuje. Czemu tutaj przejścia nie ma? To ja nie mam pojęcia. Okej, jakieś tam nieumarłe ścierwo się pałęta, jak to... O, ale zaatakował mojego tego. I to w dodatku jakimś słabym bohaterem drugopoziomowym i ma też jednostki na drugim poziomie, więc mają tylko jedną dodatkową umiejętność. A płomień jest już OP. Więc tak, on nie ma szans. Szczerze wam powiem, to ten miałby problemy nawet jakby to była ta poprzednia wersja, jakby to była iskierka jeszcze, a nie płomień, no nie? Właśnie te duchy są beznadziejne z tą swoją szansą trafienia, ale poza tym są naprawdę spoko, no i same te duchy są też trudne do trafienia. O ludzie. Dobra, nie ma o czym gadać. A to już jest ostatnia forma, czy nie? Czemu ona tak walnęła mocno? Ona jakoś podwójnie uderzyła, co to było? Tu jest Inferno, a to nie to zostało zaatakowane, to też nie to. Tutaj chyba, albo tu. Płomień. Ale płomień bije raz, czemu on takie damage dostał wysokie? Nie mam pojęcia, co się stanęło.
Aurora.
Ale to jest chyba zbagowane, nie jestem pewien, ale właśnie płomień jest chyba zbagowany, chyba dopiero Inferno działa dobrze, że bije faktycznie dwa razy za 54. A ten powinien uderzać raz za 66, a jest właśnie tak coś zbagowanego, że on bije dwa razy za 66. I w gruncie rzeczy ta poprzednia wersja jest jeszcze bardziej nawet OP od tej kolejnej, <laughs> jeżeli chodzi o obrażenia, nie? Bo tam reszta statystyk to biorąc pod uwagę wszystko, umiejętności wszystkiej statystyki, no to jednak ta kolejna forma jest troszeczkę lepsza, ale tylko trochę. Dobra, szybka walka, nie chce mi się tego... Powiedziałem szybka walka, szybka walka, no. F11.
Ten tutaj na postawie obronnej był. To ciekawa strategia, panie bocie.
Morte de manu servorum flamma.
To na pewno było bardzo użyteczne. I teraz tak, powiem wam, co robimy. Szukamy stolicy bota. Ja jestem tu, więc on pewnie ma gdzieś tutaj stolicę, więc lecimy na stolicę w tym momencie, sprzątając po drodze to, co możemy, tylko i wyłącznie po to, aby mógł mieć już zgłębiczarta. Chyba że on już może być. On już może być od jakiegoś czasu zgłębiczartem. Znaczy ja mam kamienie już na zgłębiczarta. Ile to kosztowało? 400 czy 300? Chyba 400, no, albo 3900. To ten, nie 300. Gdzie tu było 300? Nigdzie nie ma 300. To co ja myślałem, że coś kosztowało 300? 3100. Nie wiem. Coś mi się tutaj pokiełbasiło. No na pewno chcę iść do tego, do zgłębiczarta, mimo że ten jest fajniejszy i ma lepsze obrażenia i fajną umiejętność, że jak krytnie to jeszcze drugie tyle zadaje, to jest w ogóle piękne. Wspaniała umiejętność i trafienie krytyczne też bardzo, bardzo wysokie, jeszcze chyba nawet wyższe od tego. No, porównywalne. Ale no to też jest wystarczająco, no i ten paraliż, tak, skamienienie. To będzie coś, co mi wygra grę. Tak więc lecimy na zgłębiczarta. Oczywiście patrząc jednocześnie na tu jakieś buffy, zadaje to nie, skrzesza nie, plus 50 do uniku, niewrażliwość, znaczy niewrażliwość na kontrę słabe, ale mam tutaj tylko 400 tego, a do dochodu do tej many nie mam, ten na 100% ja tą manę runiczną musiałem z jakichś ruin wyhaczyć, więc nawet jeżeli to opracuję, tego nie rzucę, więc olać to. Zużywa wszystkie punkty ruchu. No ciekawe. Daje umiejętność ognista lawa. Co robi ognista lawa? Aktywowany przez otrzymanie obrażeń krytycznych. Ciekawe, ale nie. Aha. Ciekawe. Ale no nie, no tutaj widzę, że będę musiał się obejść niestety jakimiś OP buffami i będę musiał przejść do tej wytrzymałości i do tych uników. Chyba się przy tym będę musiał do tego ograniczyć niestety. Resztę zostawiam w moich runach i
Servituto.
potach. Dobra. Tam coś tam jeszcze możemy tutaj sklepać, czemu nie? Jakieś ruiny by się przydało tutaj wyczyścić. Przeklętą świątynię na przykład tak. O Jezu. Dwóch rycerzy piekieł z dwoma pandemoniuszami z tyłu. No to jest nie najprostsza walka, wam powiem. Dajmy sobie ten unik i w sumie sam unik powinien wystarczyć. Chociaż w sumie szybkość chyba z siłą byłaby bardziej użyteczna tutaj, ale dobra, mniejsza o to.
Nemo salvas.
Użyj tego. To są boty, więc pewnie tego nie użyją. Wolą się bronić. Okej. Tym lepiej. I teraz tak, ja bym chciał zmienić koniecznie tych z tyłu w chochliki, bo oni są dosyć niebezpieczni. Ho, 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 ale damage wchodzi. To jest wspaniałe. A oni też nie mają punktów osłony, więc mogę po prostu w nich wejść bez problemu. Ty ustań od razu tutaj, przyjacielu, i bij co tam chcesz. Żeby on tutaj w tym obrębie ich jakoś przytrzymał. Bo oni się z czasem odmienią, więc jak będą chcieli atakować, to dojdzie do osłony. I on tam im napierdzieli ładnie. A tutaj we dwójkę razem z bohaterem może ciebie będziemy klepać. Co ty na to?
Vitae extinguitur.
I jeszcze raz. What? Dwa chybienia miałeś, stary. Ty masz tylko jeden punkt osłony, więc niestety już nie zablokuję tamtych kolesi, jeżeli będą chcieli atakować w tej zwykłej formie.
Vitae extinguitur.
I niestety zdążą zaatakować, będą przed moją suką. Nie fajnie. Ale dobra, trudno, damy radę. No trochę mi tam przypierdzielą. Chyba że... Ojo, oni przecież dostają jeszcze buffa, jak ich HP spadnie. Podejdę tu i spróbuję tego zdjąć od tylca, żeby jeden cios mniej wpadł.
Betrethe.
Tych się powinno burstować, bo on teraz ma tego buffa do siły i zręczności, więc teraz to mi przypierdzieli całkiem.
Vitae extinguitur.
Mniejsza o to. <laughs> Myślałem, że będzie trochę gorzej.
In flammas.
No, fajnie, fajnie, ale niewystarczająco, mój przyjacielu.
Betrethe.
A tutaj bi, lalka. Pięknie. Ten został zmieniony. Tego zabij. I się najedz. I lejemy tu. I teraz tak. Mam nadzieję, że z tej oto bitewki wypadnie mi trochę kamienia. Przydałoby się.
I only live for you, Master.
Przydałoby się kamienie.
Infinita rotastate morte de manu servorum flamma.
A poziom właśnie bohater ciągle leveluje. A, w ogóle kupiłem przedmiot i go nie założyłem, prawda? A nie, zakładałem, jeszcze miecz się zmienił przecież. Dobra. Zasięg ruchu nie mam większego? Jeszcze? Nie, jak to było? Co ja potrzebuję? Siła, zręczność. A to dobrze kupiłem. Dobra. Siła... Aha, jednego punktu brakuje. No dobra. To bierzemy tutaj siłę. No i na ten moment... Szczerze to... Może szybkość? Szybkość to byłaby w sumie coś... Byłoby to coś użytecznego.
Albo pójdę w tą wytrzymałość, żeby raz, żeby bohater tam więcej przytrzymał tych obrażeń i dwa, żeby miał większe szanse na kryta. Ma też 3 punkty ruchu teraz zarąbiście, więc już w pierwszej turze będzie mógł dochodzić do wrogów, jeżeli będę tego chciał.
Nomquam.
Już i tak pewnie będę waitował czy coś. Tych sobie szybko na quick fightie rozwalimy i jeszcze w tym odcinku chcę tą stolicę zrobić, żeby już nie było 9 odcinków. Zresztą jakbym miał jeszcze ten odcinek podzielić, to ten kolejny byłby naprawdę krótki.
Morte de manu servorum flama.
Więc najwyżej ten będzie miał powyżej 30 minut, nie wiem. Bo... Znaczy ja tu już jakoś zaraz będę to stolicę atakował, więc może wam się wydawać, że co ty gadasz, przecież zaraz atakujesz, więc to nie będzie 30 minut trwało. Tylko że nie wiadomo jeszcze, ile czasu samą stolicę będę podbijał, no nie?
Nomquam.
Jak to niedostępne? To od której strony tam jest wejście? Ha, ma smoczka przeznaczenia nawet. Który... Jeszcze jeden poziom i się zmieni w tego kolejnego. O, proszę. Ale to tam. Sorry. Pozamiatane.
Morte de manu servorum flama.
Kolejny jakiś. No, broni się czym może. Widać, że wysyła wszystko, co ma. Nie wiem po co, ale dobra.
Morte de manu servorum flama.
O. No nie, tam teraz to tam mi się nie przyda. Okej.
Mekmora.
Tędy. To lecimy. Się jeszcze nie, oczywiście.
Batu.
Zmiana dnia. Jeszcze jedna zmiana dnia. Czemu ja tylko 150 kamieni do tego momentu dostaję? Czy nigdzie nie ma żadnego kamieniołomu? Bierzemy oczywiście z głębi czarta. Buduj. Buduj! Dobrze. Jest, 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 jest. I teraz pytanie, czy pokazać go jeszcze przed jakąś... przed stolicą na jakiejś walce, a chociażby tutaj, żebym sam go trochę ogarnął, jak on działa, jak on wygląda i dopiero później na stolicę.
Nemo salvas.
Po tej walce robimy stolicę, moi mili. Tutaj całą piątkę, wspaniale. Ho! Żeby zostało coś dla zgłębi czarta, nie? Dobra, co ty tam masz, przyjacielu? Dalej jeden punkt osłony. No, obrażonka jak obrażonka. <laughs> 318. Na pozycji obronnej ich zabija. Pięknie. No dałbyś jakiegoś kryta, stary. Dobra, nawet nie musiałeś. Oj, kolejny poziom.
Morte de manu servorum flama.
Jakaś tam odporność, znowu jakiś przedmiot. Dobra. Wytrzymałość, wytrzymałość. Albo nie, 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 cofnij. Ja chcę mieć jeszcze tego, tej energii potrzebuję też, no nie, na tą walkę. Trochę. Czyli mam jej już... Nie wiem ile, gdzieś tutaj jest napisane chyba.
Albo tu. No nie wiem, w trakcie walki zobaczę. Nieważne, tam pewnie ze 100 już mam tej energii, no nie? I teraz rzucamy zaklęcia typu wytrzymałość. Zmieniamy dzień. Rzucamy również te uniki, albo siła, szybkość może. Nie, damy uniki. Uniki, uniki. Będzie bardziej przydatne, mi się wydaje. Teraz damy F5, bo tu jest moment, w którym wyjątkowo będę mógł wczytać, bo nie pogodzę się z tym, że przegram ten scenariusz. Jeżeli bym stracił tego bohatera i bym chciał grać na zasadzie niewczytania, to bym zrobił po prostu nowego bohatera i bym expił go od początku, czy coś w tym stylu. I bym to wygrał po prostu, no nie ma innej opcji, bym po prostu wyekspił sobie armię jakoś inaczej, lepiej czy coś. Przechodzimy tutaj. Strażnik stolicy bije życiem, tak zawsze, każdy. Aż zobaczę swojego. Źródło twojego ataku, przyjacielu, boski. No dobra. Czyli przez tym się nie da w żaden sposób uchronić.
Promptus ad serviendum.
Więc tutaj widzę, że potiony będą useless, jeżeli chodzi o takie, które dają odporności. Na magię powietrza się nie przyda, chyba że będzie tam smoczek, bo ten smoczek chyba bije powietrzem, więc damy sobie na sukę, na ciebie. Na magię ziemi. Tam nie jestem pewien, czy ten smok bije powietrzem, czy ziemią, więc to też damy. Expy tam dla bohatera, w sumie bezużyteczne. Na kłóce, to tam chyba nikt z kłutymi oprócz templariuszy chyba nie bije. Nie wiem, dobra, damy sobie na ciebie. Odporność na magię ognia też pewnie się nie przyda, to sobie damy na sukę. I to by było na tyle. Reszta to runy, które może wykorzystam jakoś w trakcie walki. Idziemy na stolicę. Mamy tutaj Ashgana. A jest strażnik stolicy nieumarłych, który śmieć jeden zatruwa też. No, kamienną obronę jakąś ma. No dobra. Nie może być też zmieniony w chochlika przez niezłomność. Niewrażliwy na kontrę, odepchnięcie, teleportację, przemianę. No. I nie można się przemienić jeszcze w tą istotę, bo są też takie jednostki, które demony mają właśnie no, tego sobowtóra, nie? Który się zmienia.
Nemo salvas.
Okej, mamy atak na stolicę. Walczymy ze strażnikiem stolicy, więc wy lalki pewnie podejdziecie, żeby tutaj mi poparaliżować. A no ja podejdę. I użyję tego. Aha, to jego trucizna tak działa, że albo atak, albo trucizna. No to kiepsko. <laughs> Kiepsko, dla mnie dobrze oczywiście.
O, i że mi się przerżnął już do niego. Już do niego idę. Serio? Ten chochlik? Nie, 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 waituj, stary. Tego chochlika trzeba stąd sprzątnąć i ty musisz tutaj normalnie dojść do tego kolesia. Ło, ale kosy fajne. Chybiona, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, ty bohaterze tutaj podejdź i ich tutaj przyspiesz. I ty tutaj lecisz i napierdzielasz. Krytami mam nadzieję. Chciałem jeszcze jakichś tych run poużywać, nie? I teraz może jest moment, w którym się to opłaci? O kurde. Dobra, odsuń się trochę do tyłu, żeby reszta mogła swobodnie też do niego dojść. I bij. I ty teraz pytanie, czy ja chcę tobą tutaj bić, czy użyć jakiejś runy? Się przydałoby się tą sukę zabić, albo zmienić chociaż w chochlika, żeby tu mi nic nie sparaliżowała przypadkiem. No, dobra. I tyle. I od tej pory, jeżeli będziesz żywa jeszcze, to użyję jakiejś tam runy, na przykład wezwę jakiegoś tam Thanatosa czy coś tam. Sobą by się przydało też tego użyć tak naprawdę. Ale dobra, zaatakuj, może go skamienisz. Uuu, wspaniale. Twoja odporność na śmierć minus 25%, aha, czyli ty dostajesz więcej obrażeń. Aha. O właśnie, zmniejszyć mu odporność na ten, na cięte, bo ma 25%, o tutaj 0, o dziwo, na cięte. A, na obuchowe mniejsze od tego, spoko. I teraz tak. Ten bije ciętymi, tak jak myślałem. Ten bije też ciętymi i bohater zapewne też ciętymi. Więc ten debuff będzie po prostu wyśmienity. Pięknie. Dobra. Lecisz. W sumie możesz zdjąć z siebie tą truciznę. Przy okazji zadasz jakieś tam obrażenia. Ale jest ciągle skamieniony, więc to jest teraz mniej więcej tak jak z walką w poprzednim scenariuszu, jak paraliżowałem tą czarną nagą, no nie? I teraz znowu go pewnie skamienię w kamień. O, ta suka niestety mi poległa. Mogę ją wskrzesić, ale szczerze walić, to po prostu go tutaj zjadę. Ten inicjatywa jego mi się bardzo podoba. No bi, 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 śmiało go tu. Właśnie ma 0 teraz odporności na te cięte i wchodzą po prostu pełne obrażenia. 174 akurat tyle, ile miał życia, zadał mój bohater. Expy 8600. I bohater oczywiście 30% więcej expów dostał też. Bardzo fajnie to wygląda, ale to już jest koniec scenariusza i niestety w tej grze nie można eksportować bohaterów do następnych scenariuszy, więc no trochę smutne. Bo to był akurat bardzo fajny motyw w dwójce. Bitwa się skończyła i prawda...
The true price of the retreat shall be extended by the victor. Aha. Prawdziwa cena. No nieważne. <laughs> Nie, nie, po prostu mój angielski jest żałosny, tam się domyślam, o co chodzi, ale nie chcę tu nawet próbować tłumaczyć, bo mi nie pójdzie. Tak, w każdym bądź razie dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną przez te wszystkie odcinki. Mam nadzieję, jeżeli nie, no to polecam oczywiście obejrzeć wszystkie poprzednie. Cała seria jest bardzo ciekawa. <laughs> Tak, z pewnością. Tutaj jeszcze ponajeżdżam na to, żebyście mogli sobie poprzeczytać, co tutaj jest napisane. Ja już o tym nie będę mówił, mi się nie chce. I tam na pauzie co najwyżej sobie przeczytacie te wszystkie pierdoły, jeżeli będziecie oczywiście chcieli. A ja już się z wami żegnam i zapraszam bardzo serdecznie do kolejnych odcinków z tej oraz innych serii. Tym razem zagram sobie hordami nieumarłych. Tak więc bądźcie, kurczę, ze mną. <laughs> Na razie. Pozdrawiam, miłego dnia życzę.